Witajcie w kolejnym odcinku. Dalej drążymy temat literatury akwarystycznej. W poprzednich dwóch odcinkach były książki o rybach. Dziś zajmiemy się roślinami. Pokażę Wam dwie książki. Jedną warto kupić, a drugiej... Yy, ładna pogoda dzisiaj, nie? To nie jest tak, że książki zawsze są naprawdę godne polecenia. Jest chłam i są też książki, które naprawdę warto polecić. Więc e, dziś mamy dwie książki. Jedna naprawdę bardzo, bardzo konkretna i druga, którą tak naprawdę można sobie darować. Ja Wam tu wszystko dzisiaj e, ładnie i dokładnie pokażę. E, będę omawiał dzisiaj książki mniej znane. Ja wiem, że wielu z Was interesują e, książki na przykład pewnej pani, o której tutaj dzisiaj nie będę mówił, ale do której wrócimy sobie w innych odcinkach i pokażę Wam taką książkę. I oczywiście też będą książki takie naprawdę fachowe, powiedziałbym naukowe, gdzie wiedza jest naprawdę na niesamowitym poziomie. I dziś zobaczycie książki mniej znane, aczkolwiek myślę, że wielu z Was może je posiadać. Pierwszą książką jest Przewodnik Rośliny akwariowe Barry James. Wydawnictwo Solis, Warszawa, wydanie z dwa tysiące drugiego roku. Spis treści to wstęp, żyjąca roślina, woda i jej składniki mineralne, filtracja, ogrzewanie i oświetlenie, podłoże, aranżacja, kłopotliwe glony, rozmnażanie, choroby roślin. Co wiemy o autorze? Autor skończył studia zoologiczne na Londyńskim Uniwersytecie. Swoją działalność akwarystyczną rozpoczął na początku lat siedemdziesiątych, a jego zainteresowania skupiły się przede wszystkim na roślinach akwariowych i komponowaniu dekoracyjnych podwodnych ogrodów. Eee... I co z tą książką jest nie tak? Książka tu opisuje oczywiście podstawy, czyli cykl azotowy, fotosyntezę, oddychanie roślin i tak dalej. Z tym, że wszystko jest takie, powiedziałbym, po łebkach. Tylko taki temat liźnięty, takie liźnięcie tematu, nic konkretnego niestety tutaj nie znajdziecie. Taki szybki poradnik dla tylko zorientowania się w temacie. Oczywiście tutaj filtracja, oświetlenie to, to już troszeczkę takie te informacje są archaiczne, bo tutaj oświetlenie już dziś to mamy tylko LEDowe, tutaj opis światła H Q I i świetlówkowego, no to dzisiaj to chyba nie za wiele osób będzie interesowało.
Eee, więc tak jak mówiłem w wcześniejszych odcinkach, e, pewne rzeczy już nie są po prostu zwyczajnie aktualne i takie działy w tej książce, rozdziały można sobie tak naprawdę darować, chyba że potraktujecie je jako ciekawostkę. Więc to, co mi się w tej książce podoba, to masa ilustracji, zdjęć, możecie zobaczyć, jak rośliny wyglądają, opisane podstawowe gatunki, skąd pochodzą, jakie mają wymagania i tak dalej, i tak dalej. Taka, powiedzmy sobie, taki malutki leksykon. Jest tu chyba opisanych sześćdziesiąt gatunków roślin akwariowych, czyli takie, taka podstawa, w większości przypadków oczywiście całkowicie wystarczająca. Ale skupmy się na szczegółach. I jesteśmy w rozdziale o glonach. Tutaj autor opisuje, skąd biorą się glony w akwarium. Jest to dosłownie kilka zdań, tak jak mówiłem wcześniej, liźnięte tylko po łebkach i nic więcej. Ale posłuchajcie, skąd biorą się glony w akwarium? Realnie rzecz biorąc, nie jesteśmy w stanie uchronić naszego akwarium przed glonami. Tu się zgadzam. Jak już była mowa, powietrze pełne jest spor gotowych wykiełkować, gdzie tylko znajdą odpowiednie e, po temu środowisko. A takim niewątpliwie jest akwarium. Glony lub ich spory mogą dostać się do wody wraz z nowymi roślinami, ślimakami, a nawet w odchodach zakupionych dopiero co ryb. Wszelkie przenoszenie wyposażenia i sprzętu z akwarium do akwarium również sprzyja glonom, glonowym infekcjom. I to wszystko. No, powiem Wam, jak na literaturę fachową, coś, co może nam dać jakieś informacje, pomóc w walce z glonami, no to to jest jakaś masakra. Tu oczywiście są jeszcze opisane też po łebkach różne rodzaje glonów, nie za wiele tego jest. I, i na dobrą sprawę to jest wszystko. No to wiecie co, nawet nie chcę tego komentować. No zobaczmy okrzemki dla przykładu. Glony te charakteryzujące się zawierającymi krzemionkę pancerzykami są ważnym składnikiem zarówno słodkowodnego, jak i oceanicznego planktonu. Okrzemki przystępują do rozmnażania w słodkowodnych akwariach, gdy tylko w wodzie jest bardzo wysoki poziom azotanów i fosforanów. Osadzają się w postaci brązowego szlamu na kamieniach i żwirze i ściankach zbiornika. Przy obfitych zakwitach mogą zmienić zabarwienie wody. I to wszystko o, o krzemkach. I co powiecie? Fajne, nie? Takie, no. No i zobaczmy sobie jeszcze rozpoznawanie i leczenie chorób roślin.
Obumieranie niektórych gatunków przy równoczesnym rozkwicie innych. Ale to obrazowe. Eee, przyczyna: biologiczne odwapnienie wody. Środki zaradcze. Obniżyć wartość pH, zwiększyć poziom C O dwa, dodać zakwaszacz. Wszystko na ten temat. No powiem Wam, że to takie naprawdę super szczątkowe informacje, taki super oszczędny sposób. No, pewnie czcionka była droga. Za każdą literkę nieźle kasowali. No, żenująco niski poziom, to naprawdę można było sporo opisać, nawet po tych symptomach. No to tutaj te symptomy, no, czym się charakteryzuje biologiczne odwapnienie wody, a szczególnie liści, tak? To jest biologiczne odwapnienie liści. Mam odcinek na ten temat na moim kanale. No zobaczcie sobie, co, co można mówić na ten, no, o tym. Ja tu się nie chcę wymądrzać po prostu zwyczajnie, ale myślę, że wiele więcej można było tutaj zawrzeć informacji na ten temat. No to, to są takie informacje, które tak naprawdę psu na budę, bo do końca nie wiadomo, o co chodzi. Zbyt słabe opisy, no w tych symptomach można było się bardziej postarać, dodać dodatkowe rzeczy. Środki zaradcze, no też można byłoby ten, rozwinąć ten temat. No tutaj no, tego nie ma akurat. No tak jak mówiłem, cała książka jest po łebkach tutaj napisana. E, tematy są liźnięte. E, no szkoda, bo, bo potencjał był, ale się komuś nie chciało. No i mamy tutaj też opisy roślin, takie no, bardzo skromne, bo w tej książce to wszystko jest bardzo skromne, ale za to dużo zdjęć jest. Jak ktoś lubi obrazki, to spoko, nie? Nie no, w takich książkach zdjęcia są bardzo ważne, to ja nie mówię, że nie. Ale zobaczmy sobie na przykład Anubiasa nane. Podłoże bogate. Trzy sekundy ciszy. Bogate podłoże dla Anubiasa. A to ciekawe. Może najlepiej w glinę to wbić. Oświetlenie przytłumione. Wartość pH nieskrajna, twardość nieskrajna, temperatura dwadzieścia pięć stopni, wysokość piętnaście centymetrów, pochodzenie tropikalne Afryka Zachodnia. Charakterystyka, tutaj to są opisy, jak tam wyglądają listki, łodyżki i tak dalej. No, to co powiecie? Fajne informacje, nie? No i tutaj już pożegnamy Barry'ego Jamesa z jego książką. No jak ktoś chce kupić, to, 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 to sobie kupcie. Ja już mam, niestety. I druga książka to nasz tutaj krajowy autor Darek Firlej, Rośliny w akwarium, Wielka Encyklopedia Akwarystyki, część druga, tom pierwszy. Wydawnictwo, już Wam mówię, magazyn Akwarium. Książka z dwa tysiące siódmego roku. Tutaj zobaczcie sobie spis treści, no raczej konkretny i myślę, że już sam spis treści zachęca do, do lektury.
W porównaniu do poprzedniej książki, tutaj ta książka ma troszeczkę jak gdyby inną konstrukcję. Nie ma tutaj wyszczególnionych gatunków roślin z krótkim opisem, do ilu centymetrów rosną i tak dalej, skąd pochodzą. Mamy tutaj taki podział jak gdyby na strefy, czyli mówiąc prościej dla osób, które aranżują akwaria, na plany, czyli to co z przodu, to co w środku i rośliny tła, tak zwane te rośliny wysokie. I w obrębie tych właśnie tutaj jak gdyby stref, planów są wymienione gatunki i opisane. No i są tutaj te gatunki naprawdę w sposób fajny i rzetelny opisane. Początek książki to jest podział na na przykład glony, wątrobowce, mszaki, paprotniki i rośliny okrytozalążkowe. Następnym takim ciekawym rozdziałem jest sposoby rozmnażania roślin. I mamy tutaj dość dokładnie, fajnie opisany na przykład podział rośliny macierzystej, sadzonkowanie, i to naprawdę konkretnie opisane, rozłogi. Idziemy dalej, podział pędu lub kłącza, cebule potomne, młode na liściach, młode na pędach kwiatostanowych, nasiona. Jak widzicie, można tutaj naprawdę wyciągnąć sporo ciekawych informacji, dobrze pogłębić swoją wiedzę. I takie książki właśnie to ja lubię. Następny rozdział, kolejny, to planowanie akwarium. Plan pierwszy, czyli jak obsadzić przód akwarium. Przegląd gatunków, jak widzicie, dość fajnie opisane. To wszystko są też dobrej jakości zdjęcia. Tego tekstu jest naprawdę sporo i warto tu się dokładnie zapoznać z tymi informacjami, bo na pewno wielu z nas takie informacje się przydadzą. Takim poddziałem tego rozdziału jest, są rośliny strefy środkowej z dokładnymi, fajnymi opisami, zawierającymi sporo przydatnych, ciekawych informacji. Zobaczcie sobie na przykład na przykładzie tutaj lotosa. Zobaczcie, ile jest tutaj informacji o samym opis samego gatunku, dość dokładny, warunków, podłoża, oświetlenia. No wiele, wiele tych informacji tutaj jest. Następne rośliny z tego planu środkowego, czyli ze środka akwarium, to co sadzimy sobie na drugim planie. O ile macie oczywiście akwaria z trzema planami, bo jak jest na przykład akwarium dość szerokie, to tych planów może być znacznie więcej, szczególnie w akwariach w stylu na przykład naturalnym. Pamiętajmy, że książka jest z dwa tysiące siódmego roku, gdzie dopiero tam zaczęła być jak gdyby moda na te wszystkie style japońskie.
I tutaj sobie lecimy dalej. Rośliny tła, czyli te rośliny wysokie, mówiąc prościej, rośliny trzeciego planu. Jest tu również, tak jak w pozostałych poddziałach, przegląd gatunków z dokładnym opisem. Jest tu naprawdę sporo, sporo, sporo informacji bardzo, bardzo przydatnych. Takim największym minusem tej książki jest to, że no jednak ta, jak powiedział tak obrazowo, baza tych roślin jest dość skromna. No mało tych gatunków jest opisanych, a szkoda. Znaczy w tym tomie, no nie wiem jak tam inne tomy wyglądają, bo jestem posiadaczem tylko tego jednego tomu. Może w innych tomach jest to lepiej opisane. Więcej, więcej tych roślin jest opisanych. Ciężko mi powiedzieć, nie znam tematu. Ale na przykład jest dość ciekawy tutaj taki dział rośliny krajowe w akwarium. Tak, niektóre rośliny nasze tutaj krajowe jak najbardziej można mieć w akwarium. I tutaj są te właśnie roślinki tutaj dokładnie opisane. Zobaczcie, jest masę, masę zdjęć. I jeszcze chciałem Wam pokazać jedną istotną sprawę. Jeśli chodzi o nasze krajowe tutaj rośliny, to jest na przykład tutaj dokładnie opisane, co zrobić, zanim te rośliny trafią do naszego akwarium. Jeszcze jest połów opisany i transport. Więc jak widzicie, dość ciekawe informacje, które ciężko by było znaleźć w innych książkach. Mamy też rośliny oczywiście pływające, z przeglądem gatunków. Jest tych gatunków tutaj naprawdę sporo i naprawdę kawał solidnej wiedzy. Lubię tę książkę. Ma takie troszeczkę inne podejście niż, niż takie suche dane typu tyle rośnie, takie powinno być światło i tak dalej. Jest tutaj więcej informacji. Zobaczcie, jak na przykład fajnie tu sobie mchy są opisane. No albo na przykład epifityczne paprocie wodne. No zobaczcie, jak to jest tutaj ciekawie. Wymagania, temperatura, dwutlenek węgla, twardość wody, no wszystko, wszystko. Opisane są też kłopoty z roślinami i tutaj zaczyna się, jak widzę, od tematu z oświetleniem. Pamiętajmy, że książka jest z dwa tysiące siódmego roku, wtedy królowały świetlówki, lampy Haku i, i tym podobne. Nie było wtedy jeszcze popularne oświetlenie LEDowe, aczkolwiek już pierwsze kruki się pojawiały. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jest mi bardzo miło. Jeśli ktoś by chciał mnie porwać na taką kawę, to link znajdziecie w opisie tego filmu. I jak zawsze bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby dużo, dużo trudniejsza.
Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Możecie kliknąć w link w opisie tego filmu lub kliknąć w ikonkę tuż obok nazwy kanału, tam system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili bez podawania jakichkolwiek przyczyn i nie jesteście związani żadnymi umowami. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat filmu, z jakim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.